Cześć! Szczytem na dziś jest Waligóra. Jest to najwyższy szczyt Gór Suchych i Kamiennych. Jego wysokość wynosi 934 metry nad poziomem morza i plasuje się na piątym miejscu wśród najwybitniejszych szczytów polskich Sudet. Stromy od strony północnej wulkaniczny wierzchołek wybija się ponad okolicę. Od południowej strony jest mniejszy wierzchołek i łagodne zbocza. Waligóra cieszyła się ogromną popularnością wśród turystów od XIX wieku. Bezleśny wierzchołek gwarantował rozległe panoramy, a turyści spragnieni lepszych widoków mogli wspiąć się na wieżę triangulacyjną. Na stokach wzniesienia znajdował się myśliwski domek z dodatkowym punktem widokowym. Dzisiaj ani wieża, ani domek nie stoją już, a zarośnięty szczyt Waligóry jest rzadko odwiedzany. My odwiedzimy Waligórę, startując z Andrzejówki niebieskim, a potem żółtym szlakiem wbiegając na szczyt.